Pokój i dobro. Shalom. Chciałbym Was zaprosić na czwartą Międzynarodową Konferencję Mesjańską w dniach 7-8 grudnia 2018 roku do Tyńca. Ta konferencja jest szczególnym miejscem spotkania wierzących w Jezusa zarówno z Kościoła katolickiego i innych kościołów chrześcijańskich, a także braci Żydów mesjańskich. Mówcami, których w tym roku będziemy gościć, będą z Rzymu ksiądz Etie Veto i z Anglii rabin Richard Harvey. Tych dwóch wspaniałych mówców przedstawi nam tematykę Izraela i Kościoła w kontekście wspólnej drogi. Jak mamy iść razem, patrząc na to, co Bóg czyni w obecnym czasie i dla Izraela, i dla Kościoła. Będzie też wspaniały czas świętowania żydowskiej Hanuki, a także adwentowe przygotowanie do świąt. Więc zapraszam Was, aby ten czas, który Bóg nam otwiera w grudniu, na początku tego miesiąca, był też świętowaniem z Jezusem Chrystusem, Mesjaszem Izraela, w ramach wspólnej drogi Kościoła, którą dał nam Jezus. Jesteśmy jednym ciałem i bracia mesjańscy są dla nas szczególnym miejscem miłości Pana, którą ma wobec Izraela. Zapraszam do Tyńca. Shalom.